Teraz. A pan tutaj może być, ja pana troszeczkę tak ujmę, tak z boku, dobrze? Zobaczymy, co panu tutaj powiedzą ci artyści.
Panie Jerzy, dzień dobry, pan wie, że pan tego nie upubliczni nigdzie, nie?
Proszę pana, ja mogę. Pan niech pan sobie nie załatwia prywatnych spraw, bo robicie ściemę. Macie szybę za ciemną z tyłu. A w ogóle tarcze hamulcowe macie z przodu zużyte. O proszę, mamy inspekcję ze słynnym sprzętem. Proszę bardzo.
Proszę dotykać pojazdu, tak?
Mamy słynny sprzęt, a tu mają chyba prywatną kamerkę, widzę. Bo na pewno krokodylom nie dali mio. A ta kamerka jest prywatna czy służbowa? Brak odpowiedzi. Tak się domyślałem. Macie tarcze zużyte. No to życzę powodzenia, szerokości, przyczepności. Jak pan mniej więcej wie, ile pan ma, zapraszam na stronę Jeż Radar na Facebooku. Taka strona jest Jeż Radar na Facebooku. Proszę zajrzeć pod hasłem Wesprzyj dzieciaka, a nie misiaka. Ale mi wpadli dzisiaj, oszusty pierdolony. A jak się teraz pluł, panie, żeby pan nie pokazywał mego wizerunku. No i pan zobaczy, niech pani wysiądzie. Oni tam w ogóle nie ma żadnego przyrządu. Oni mają kamerkę o rozdzielczości 200 na 400.
No to słabo jest.
Panie, to było 20 lat temu w Nokiach. I oni, mówię jeszcze raz, swoją prędkość pokazują panu jako swoją.
Ale to
Panie, to jest tak, jakby pan, jakby